Kolega piętnastoletniego Dominika ujawnia. To się działo na obozie przed jego śmiercią. Śmierć piętnastoletniego Dominika podczas harcerskiego obozu wstrząsnęła całą Polską. Chłopak utonął w nocy, wykonując niebezpieczne zadanie bez odpowiedniej asekuracji. Teraz głos zabiera jeden z uczestników obozu. Śmierć piętnastoletniego Dominika wstrząsnęła Polską. W nocy z dwudziestego trzeciego na dwudziestego czwartego lipca doszło do jednej z najbardziej wstrząsających tragedii tego lata. Piętnastoletni Dominik, uczestnik harcerskiego obozu, zginął podczas nocnego zadania, które, jak się okazuje, budzi coraz większe kontrowersje. Chłopak miał samodzielnie przepłynąć jezioro, w ciemności, bez asekuracji z łodzi. Miał na sobie pełne umundurowanie i ciężkie buty, co dodatkowo utrudniało poruszanie się w wodzie. Około godziny jeden w nocy zgłoszono jego zaginięcie, a poszukiwania trwały do rana. Ciało odnaleziono dopiero kilka godzin później. Z głębokim smutkiem żegnamy Dominika z klasy jeden A, utalentowanego, pełnego pasji ucznia, który zaledwie rozpoczął swoją licealną drogę, a już zdążył nas zachwycić swoją wiedzą, życzliwą postawą, aktywnością na rzecz klasy i szkoły, przekazała jego szkoła. Wstrząs i żałoba po tragicznej śmierci młodego chłopaka. Śmierć Dominika poruszyła nie tylko środowisko harcerskie, ale i całą Polskę. Głos zabrało również jego środowisko szkolne, dyrekcja, nauczyciele i uczniowie złożyli hołd chłopakowi, który, jak podkreślają, był serdeczny, niezwykle ambitny i bardzo zaangażowany. Dla mnie to była misja, która nie mogła się udać. To było zadanie, którego nie można było zrealizować. Przez wiele, wiele lat prowadziłam wędrowne i obozy stacjonarne. Nigdy, przenigdy nie można było dopuścić do tak niebezpiecznej próby. Tu powinni myśleć ludzie dorośli i oni bardzo zawiedli, powiedziała w programie Uwaga dyrektorka szkoły, do której uczęszczał Dominik. W sieci pojawiły się tysiące komentarzy oburzonych internautów, domagających się wyciągnięcia konsekwencji wobec opiekunów. To się działo na obozie przed utonięciem Dominika.
Jeden z uczestników tego samego obozu, który znał Dominika, opowiedział, co działo się wcześniej i jakim był człowiekiem. Znałem Dominika. Nieraz spotykaliśmy się pomiędzy posiłkami podczas zajęć. Tam zawsze dało się zamienić parę słów. On zawsze był pełen energii i zawsze pierwszy do zdobywania wszelkich sprawności. Był bardzo dobrym człowiekiem. Miał wiele sprawności pływackich, to bardzo wysportowany chłopak, mówił w tym samym odcinku Uwagi. Opowiedział też o zdobywaniu kolejnych sprawności. Każdy wie, że pod koniec obozu trzeba wypełnić swój próg, podnieść swoje stopnie. Jednak są to bardzo indywidualne zadania, robione w tajemnicy. Śledztwo w sprawie tragedii trwa nadal. Cała Polska czeka na sprawiedliwość, jednak nic nie przywróci życia ukochanego syna, wnuka i przyjaciela.